Coraz więcej na internecie pojawia się informacji i zdjęć związanych z nowym asasynem o wikingach. Nawet pojawiają się już nieoficjalne trailery, więc jest to idealny czas, aby nagrać film o tym.
Trust anybody. The philosophy of the day was more and more. We were alone at the top of the food chain.
Siema, dzisiaj pomyślałem, żeby nagrać informację na temat nowego asasyna, a chodzi o Assassin Ragnarok, Vikings, Valhalla albo jeszcze go nazwiecie. Powiem wam, co wiemy na temat tego asasyna, czas, w jakim on się będzie odbywał, jego fabułę, miasta, które odwiedzimy oraz na koniec będą nowe skrypty do niego i fajne ciekawostki. Więc pamiętajcie o subie na kanale, łapeczce w górę oraz jakimś komentarzu i prześlijcie film znajomym, którzy się tym interesują. Więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Nagrywam ten odcinek dlatego, że na YouTubie nie ma praktycznie żadnego materiału dotyczącego tego właśnie tematu. A przecież jak poszukamy w internecie, to znajdziemy trochę informacji. Po pierwsze to, że Assasin pojawić się ma w listopadzie albo październiku tego 2020 roku. A oficjalny zwiastun, no i tutaj już się zaczynają komplikacje. Zwiastun miał się pojawić na różnych targach, na przykład na E3, ale z powodu wiadomego, czyli koronawirusa, oczywiście został odwołany. Po drugie, wiemy, że będzie o wikingach, ponieważ w grze Tom Clancy The Division 2 gracze znaleźli easter egga, a dokładnie plakat z Asasynem i Valhallą, a dokładnie wojownika, który trzyma jabłko, czyli w mitologii nordyckiej podtrzymujące bogów przy życiu. No dobra, to na początek te najciekawsze i najdłuższe, czyli fabuła Assassin's Creed Ragnarok. Najpierw powiem wam, co mi się udało przeczytać, czyli przecieki na różnych stronach, no i też na tych zagranicznych. No to teraz najbardziej wiarygodna informacja. Mogą powrócić także starcia z mitycznymi istotami, czyli takie jak na przykład krokodyl w Assassin's Creed Origin. No ale w Ragnaroku na przykład Nidhogg, nie wiem jak się czyta, jest to skrzydlaty wąż lub smok podgryzający korzenia Yggdrasilu. Jormungr, olbrzymi wąż oplatający cały Midgard, czyli ten świat ludzi. Jotun, olbrzym, który pochodzi z Jotunheimu oraz orzeł, no i tego raczej nie przeczytam, Verfolnir, który prawdopodobnie będzie podczas rozgrywki nam towarzyszył, czyli no to tak samo jak w Assassin Origin. Pierwsza możliwość fabuły jest taka. Wcielamy się w postać o imieniu Jora i decydujemy o płci postaci. Będziemy znani jako odrodzony Odyn i doświadczali mnóstwa wizji o tym, że jako Bóg przebywamy w Asgardzie, czyli kraina Asów i Wanów, w której znajduje się m.in. Valhalla. Akcja na początku będzie odbywać się w 845 roku, a co wtedy było? Było to oblężenie Paryża przez Wikingów. Wtedy wcielamy się w ojca bohatera, Rorika, czyli sojusznika Ragnara Lodbroka i od tego momentu zaczyna się wiele odnóg. Po pierwsze, imię Rorik bardzo przypomina Horik, czyli króla Danii albo Norwegii.
No tutaj możemy się sprzeczać, ale już coś się znowu tutaj nie zgadza, bo tak naprawdę według źródeł w Paryżu dowódcami byli oblężenia Siegfried, który atakował na Anglię, i Rolf, czyli Rollo, który został później księciem w Normandii, czyli północnego kraju Francji. A obie te postacie pojawiają się w serialu Wikingowie. No dobra, ale wracając do gry, albo nie, jest jeszcze jeden problem. Te wydarzenie działo się 40 lat później, czyli dokładnie w 885 roku. XD. Ale może tutaj autorzy gry po prostu zmienią czasy, aby fabuła się bardziej kleiła. I to by było możliwe, bo już wiemy, że tak robią od praktycznie pierwszych asasynów. Następnie przeniesiemy się do roku 867, czyli są to czasy zdobywania Anglii przez Wikingów. Dokładnie jest to opisane w filmie Upadek Królestwa, czyli The Last Kingdoms na Netflixie, który wam bardzo polecam. Ale wtedy będziemy musieli dostarczyć paczki do Ragnara w Uppsali, czyli głównym religijnym mieście wiary Wikingów, znajdującego się obok Sztokholmu, który wtedy był bardzo małym miastem, a dokładnie obozem dla tych, co polowali tam na zwierzęta. Następnie będziemy służyli Ragnarowi w podróży do Northumbrii, gdzie zostanie zabity przez Templariusza Ellę. Ale stop, coś tutaj się nie zgadza, bo tak naprawdę został zabity przez króla Northumbrii Ellę. Ale możliwe, że twórcy gry właśnie zrobią to w ten sposób, jak w Assassin Origin też Aya zabiła Juliusza Cezara, a nie jego syn, jak to miało miejsce w rzeczywistości. Następnie pomożemy synom Ragnara pomścić ojca, więc przy okazji będziemy świadkami licznych wydarzeń. Na przykład obalenia rządów Karola Otyłego we Francji albo podbicia Kijowa przez Waregów. A w całej historii będziemy spotykać templariusza o imieniu Bjorn, który będzie prawdopodobnie naszym wrogiem. Druga możliwość będzie taka, że uczestniczymy w wątku politycznym w obrębie Królestwa Sasów, czyli lata od 976 do 1067. W tamtym okresie Anglia podzielona była na kilka mniejszych królestw: Szkocję, Northumbrię, Mercję, Wessex, Gwent, Sussex, Kent, Essex i Anglię Wschodnią. Wnioskując, będziemy może uczestniczyli w wydarzeniach najazdu Wikingów na Anglię, aż do tego czasu, co Duńczycy ją przejęli, a dokładnie Knut Wielki. Te wydarzenia idealnie pokrywają się z filmem Upadek Królestwa, o którym wspomniałem wcześniej. Dobra, czyli sprowadźmy to może do wspólnego mianownika. Będziemy uczestnikami wojny Wikingów z innymi mocarstwami, m.in. z Waregami, Anglikami i Francuzami. Będziemy poruszali się na mapie w różnych miejscach. Mapa będzie ogromna, pokrywająca wschodnią część Anglii z większymi miastami takimi jak York, Londyn, Northwich i Manchester, no który znajduje się akurat może nie na wschodzie Anglii, a możliwe, że i przy drugim wariancie też Edynburg i Bebbanburg.
Ale i też Francję z miastami takimi jak Calais, Paryż oraz całą Skandynawię, czyli Danię, Szwecję i Norwegię oraz w Polsce Pomorze, czyli na przykład Wolin, znajdujący się obok Świnoujścia i ewentualnie Gdańsk, oraz też tereny Ukrainy i Rosji, takie jak Nowogród i Kijów, oraz już bardzo ewentualnie miasta we Włoszech Pisa, bo tam zaatakowali Wikingowie słynny atak zmarłego. W skrócie udali, że ich wódz umiera i chciał pogrzebu chrześcijańskiego. Gdy weszli do kościoła, z trumny wstał martwy, zabili cały kościół i ograbili Pizę. Zrobił to Bjorn Żelaznoboki, ale w serialu Wikingowie zrobił to Ragnar w Paryżu, co oczywiście jest nieprawdą. A jeśli chodzi o moje przemyślenia dotyczące czasów gry, które byłyby też naprawdę realne do zrobienia i byłyby fajne, to po pierwsze okres do 790, czyli wojny pomiędzy plemionami wikingów. Tam deweloperzy gry mieliby pole do popisu, ponieważ nie zachowały się żadne opisy, co wtedy się tam działo. Drugą możliwością jest okres 793+, czyli wtedy właśnie atak nastąpił na Lindisfarne, czyli pierwszy atak wikingów gdzieś powyżej Skandynawii. Moglibyśmy wtedy być postacią, która jest zagrożona w Norwegii. Jarl chciałby nas zabić, więc musimy uciekać jak najdalej, ale usłyszeliśmy o jakimś Ragnarze, który chce podążać na zachód, w kierunku Anglii, aby ją zgrabić. Udajemy się z nim i mu pomagamy, następnie przyjmuje on władzę w tym miejscu, gdzie mieszkał i nie jesteśmy już banitami. Pomagamy mu w bardzo licznych wojnach na terenie Danii i Dolnej Norwegii. I następnie podążamy z nim wydarzeniami aż do czasów jego śmierci w Northumbrii. Wtedy zostajemy tam na miejscu jako ukryci asasini. To rozwiązanie byłoby podobne do tego, co się stało w Assassin's Creed Origin. Trzeci sposób to czas wydarzenia rozgrywający się w upadku królestwa. W skrócie byśmy musieli walczyć i za Anglików, i za Dunów, którzy najechali Anglię. Byśmy byli u oboju banitami i również dowódcami. Najlepiej zrozumieć to oglądając serial Upadek Królestwa. Czwartym sposobem byłby to okres zjednoczenia Norwegii przez Haralda I Pięknowłosego, czyli lata od 772 do 912. A w fabule chodziłoby o to, że jesteśmy neutralni. Harald został królem całej zjednoczonej Norwegii bez wojny, no ale dużo osób ma do tego problem i zaczynają się rebelie. Państwo jest ogarnięte wojną domową, a w tym czasie Rusią Kijowską rządzi Oleg Mądry. Uczestniczymy w wojnie pomiędzy Norwegią a Rusinami. Przemierzamy ciągle z jednej na drugą stronę morza, ponieważ w Rusi jesteśmy uznawani jako wrogowie, a w Norwegii jako banici przez jakieś niefortunne wydarzenie. Na koniec fabuły, czyli wtedy, gdy umiera Oleg Mądry i są tutaj dwa rozwiązania. Po pierwsze takie, że dziedzic tronu Igor I zaprzestaje wojny, więc i my nie musimy już walczyć, a drugi to taki, że Igor kontynuuje wojnę, a my uciekamy do Anglii albo do krajów słowiańskich, czyli na przykład do Polski. No więc, podsumowując wszystko, gra będzie miała ogromny świat, będziemy świadkami realnych wydarzeń oraz tych mitologicznych. Będziemy mieli wizję i spotkania z duchami lub bogami. Będziemy mogli rozwijać postać w jakim kierunku chcemy, będziemy wybierali, jaką bronią lepiej będzie walczyć nasza postać.
Dodatkowo są przecieki nad tym, że będziemy mieli bronie, które się stopniowo niszczą oraz plecak z ograniczonym slotem. Będziemy mogli się wtapiać w tłum, jeśli nie będziemy mieli zbyt innego stroju niż ludzie, którzy się tędy przechadzają. Zostanie dodana także reputacja działająca jak ta w Red Dead 2. Na kanale jest poradnik dotyczący tej rzeczy, więc wyświetli wam się może w prawym rogu, jak nie zapomnę, a jak nie, to na pewno w opisie. Ulepszony zostanie system ruchu, walki i wspinaczki. Pojawią się spontaniczne bitwy, czyli walki o wioski i miasta i te punkty, o których wspominałem. Pojawi się też DLC Yggdrasil, czyli coś takiego jak Atlantyda w Odyssey. Odwiedzimy w nim trzy krainy bogów Asgard, Vanheim i Niflheim. Walczyć tam będziemy z bóstwami. Już chyba wszystko, co wiemy na temat tego nowego asasyna. Jeśli pojawią się nowe informacje i te oficjalne, i te nieoficjalnie, od razu odcinek pojawi się na kanale, więc go polecam zasubskrybować. Zostawcie też lajka za moje poświęcenie i udostępnijcie film znajomym, którzy interesują się albo asasynami, albo wikingami, albo obiema tymi rzeczami. Możecie też w komentarzu napisać, co wy o tym sądzicie i ewentualnie wasze propozycje i pomysły, co byście chcieli mieć właśnie w tym asasynie. Na wszystkie komentarze odpowiadam, więc może tam się rozwinąć fajna dyskusja. Więc no siema, cześć. A, jeszcze, jeśli chcecie coś jeszcze przeczytać, to tutaj macie linki, z których korzystałem do tego filmu lub po prostu jakieś fajne linki, o których się dużo dowiecie, więc też zapraszam do opisu.